Cześć, tu MiedzianyFsor. Witam Was w kolejnym filmie z powtórkami przedmaturalnymi. Tematem dzisiejszego filmu będzie mały przeglądzik zadań z potęg i z pierwiastków oraz wyrażeń algebraicznych, które mogą pojawić się na maturze z matematyki, zakres podstawowy. Zanim zaczniesz oglądać, nie zapomnij zostawić łapkę w górę, napisać miły komentarz, polecić znajomym. No to cóż, działamy! I mamy teraz tutaj takie zadanie. I możemy sobie zrobić to na dwa sposoby. Albo przy wykorzystaniu wzorów skróconego mnożenia, byłoby szybciutko, albo można sobie tutaj wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka. Czyli zauważamy, że 32 można rozpisać, to jest nic innego jak pod pierwiastkiem 16 razy 2, odjąć pierwiastek z 2 do kwadratu i to się wtedy wszystko równa. Pierwiastek z 16 to jest 4, czyli mamy 4 pierwiastki z 2, odjąć pierwiastek z 2 do kwadratu. 4 pierwiastki z 2 odjąć pierwiastek z 2, to są 3 pierwiastki z 2, czyli zapisujemy, że są 3 pierwiastki z 2 do kwadratu i wszystko ostatecznie się równa. Pamiętamy o tym, że jak tutaj podnosimy do kwadratu, to obie liczby podnosimy do kwadratu, czyli będzie 3 do kwadratu razy pierwiastek z 2 do kwadratu, bo korzystamy z odpowiedniej własności, czyli 3 do kwadratu to jest 9, pierwiastek kwadratowy z 2 do kwadratu to jest 2, czyli mamy 9 razy 2 równa się 18. No i to było prawidłowe rozwiązanie tego zadania. No i mamy tutaj teraz takie klasyczne zadanie na wyrażenia algebraiczne, gdzie musimy tutaj podnieść do kwadratu i po prostu zapisać w najprostszej postaci. Oczywiście najprościej to będzie zastosować wzory skróconego mnożenia, no ale jeżeli ktoś bardzo by chciał zapisać to sobie jako nawias razy nawias i powymnażać wszystko, to oczywiście również może. No to w takim układzie przypomnijmy sobie te wzory skróconego mnożenia, czyli zapiszę tutaj, że tu mamy a dodać b do kwadratu, to się równa a kwadrat dodać 2ab dodać b do kwadratu oraz będziemy mieli a odjąć b do kwadratu równa się a kwadrat odjąć 2ab dodać b do kwadratu. No to podnosimy w takim układzie, czyli mamy tutaj, będę bardzo dokładnie to rozpisywał, że mamy 3x do kwadratu dodać 2 razy 3x razy 2, dodać 2 do kwadratu, odjąć i teraz bardzo ważna rzecz, że będzie odjąć, się zmieszczę się, odjąć i nawias zostaje. Czyli zapisujemy sobie 2x do kwadratu, odjąć 2 razy 2x razy 3, dodać 3 do kwadratu. Równa się. No i teraz co możemy zrobić dalej? Dalej możemy sobie teraz dać równa się, no i podnosimy. Tutaj mamy 3x do kwadratu, to będzie 9x do kwadratu. 2 razy 3 to jest 6, razy 2 to będzie 12x.
Dodać 2 do kwadratu, czyli dodać 4, odjąć. No i tu mamy 2x do kwadratu, czyli będzie 4x kwadrat. 2 razy 2 razy 3 to mamy tutaj 4 razy 3, czyli to będzie odjąć 12x i dodać 3 do kwadratu, czyli 9 równa się. No i teraz zabawa dalej wygląda, że teraz sobie ten minusik, co nam robi, zmienia znaki wszystkim wyrazom na przeciwne. Pamiętajcie o tym. Czyli tu jest 9x kwadrat, dodać 12x, dodać 4, odjąć 4x kwadrat, dodać 12x i odjąć 9. Podkreślamy wyrazy podobne. Czyli zobaczcie, tutaj i tutaj, tutaj i tutaj, no i tutaj i tutaj. Czyli ostatecznie mamy 9x kwadrat odjąć 4x kwadrat to będzie 5x do kwadratu. 12x dodać 12x to będzie dodać 24x i 4 odjąć 9 będzie odjąć 5. No i to była prawidłowa odpowiedź. Mamy zadanie w całości zrobione. W tym zadaniu mamy zapisać to wyrażenie w najprostszej postaci. No i oczywiście zauważyć można w tym miejscu wzory skróconego mnożenia, ale z racji tego, że bardzo dużo osób ich nie lubi, zróbmy sobie klasycznie nawias razy nawias, też będzie dobrze. Chociaż wolałbym wzory skróconego mnożenia. No to zapisujemy sobie wtedy, że tu jest 2a dodać b razy 2a dodać b minus, ważna sprawa, 2a odjąć b razy 2a odjąć b. Równa się. No i rozpisujemy wszystko. 2a razy 2a to jest 4a do kwadratu. 2a razy b to będzie dodać 2ab. B razy 2a to będzie dodać 2ab. I b razy b to będzie dodać b kwadrat. Odjąć. I teraz bardzo ważne, zapisujcie to tak, że otwieracie ten nawias, bo tu jest dużo błędów. 2a razy 2a to jest 4a kwadrat. 2a razy b, a dokładnie mówiąc minus b to będzie odjąć 2ab. Minus b razy 2a to będzie odjąć 2ab. I minus b razy minus b to będzie dodać b do kwadratu. Równa się. No i teraz tak, tu sobie uprościmy, czyli mamy 4a kwadrat dodać 2ab i 2ab, czyli 4ab, dodać b kwadrat. I ten minus dotyczy wszystkich wyrazów, nie tylko pierwszego, wszystkich. Czyli jeżeli tu było 4a kwadrat, to tu będzie teraz minus 4a do kwadratu, minus 2ab odjąć minus 2ab Dokładnie mówiąc, minus 2ab odjąć 2ab to będzie minus 4ab, ale jeszcze jest minus tutaj, czyli będzie dodać 4ab. No i tutaj mamy minus, czyli będzie odjąć b kwadrat, równa się. No i zauważamy sobie w takim układzie, że co nam się dzieje. 4a kwadrat tutaj i 4a kwadrat nam się tutaj elegancko redukuje. Tu mamy b kwadrat i b kwadrat elegancko nam się redukuje i zostaje nam tylko 4ab, dodać 4ab, czyli 8ab. I to jest prawidłowa odpowiedź. No i mamy teraz takie zadanie z działaniami na potęgach. Będziemy wykorzystywali kilka własności. No to w takim układzie zacznijmy od tego, że tego typu działanie zawsze robimy w ten sposób, żeby tak doprowadzić, żeby wszędzie było albo 2, albo jedna druga, ale patrząc na odpowiedzi, pytają nas o to, żeby podstawą było 2. No to pierwszą rzeczą zauważamy 1 szesnasta, to 1 szesnastą możemy zapisać, że to jest 1 druga do potęgi czwartej. I oczywiście jest wszystko do potęgi ósmej. Razy 8 możemy zapisać, że to jest 2 do potęgi trzeciej. Czyli zapisujemy, że to jest 2 do potęgi trzeciej i tu jeszcze jest do potęgi szesnastej. Równa się. I teraz tak, tutaj mamy potęgę potęgi, czyli wykładniki się mnoży. Czyli mamy 1 druga do potęgi 4 razy 8 to jest 32. Razy 2 i 3 razy 16, znowu mamy wykładniki. Jak jest potęga potęgi, to wykładniki się mnoży. Czyli mamy 3 razy 16, czyli 48. I teraz jak sobie poradzić z tym? No i oczywiście korzystamy sobie ze wzoru, że jeżeli mamy tutaj 1 drugą i 32, to możemy sobie wykorzystać potęgę ujemną, a wykładnik ujemny odwraca podstawę, czyli 1 druga do potęgi 32 to będzie to samo co 2 do potęgi minus 32. Jak nie pamiętamy, oczywiście odpowiednie wzory są we wzorach maturalnych. I razy 2 do potęgi 48. No i znów mamy tu taką ciekawą historię, że mamy te same podstawy, różne wykładniki, odpowiedni wzór we wzorach maturalnych. Jak są te podstawy takie same, to wykładniki się do siebie dodaje. Czyli mamy 2 do potęgi minus 32 dodać 48, czyli to się równa 2 do potęgi 16. I to była nasza prawidłowa odpowiedź. W zadaniu mamy obliczyć to działanie, korzystając z odpowiednich własności działań na potęgach. Więc co możemy tutaj zrobić? W pierwszej kolejności korzystamy sobie ze wzoru, który jest oczywiście we wzorach maturalnych, że pierwiastek n-tego stopnia z liczby a to jest a do potęgi 1 przez n. Ponadto musimy sobie tutaj skorzystać, że jeżeli mamy 1 przez a do jakiejkolwiek potęgi, na przykład n-tej, to to jest to samo, co a do potęgi minus n-tej. No to w takim układzie, jak już znamy te wzory, z których będziemy korzystali, no to przejdźmy do obliczeń. W pierwszej kolejności zapisujemy, że mamy tutaj 5 do potęgi 1 piąta O, ten pierwiasteczek tutaj. 1 piątą zapisujemy, że to jest 5 do potęgi minus 1 i wszystko do potęgi minus piątej. Teraz tak, tu mamy te same podstawy, różne wykładniki. Przypominam, że jeżeli są te same podstawy, a wykładniki są różne i jest tutaj mnożenie, to wykładniki się dodaje. Czyli mamy, zobaczcie, 1 piąta dodać minus 1, czyli w naszym przypadku to będzie 1 piąta odjąć 1, czyli to się będzie równało 1 piąta odjąć 5 piątych, bo jedyneczkę sobie zapisujemy, że to jest 5 piątych. 1 odjąć 5 to będzie wtedy minus 4 piąte. I w takim układzie mamy tutaj 5 do potęgi minus 4 piąte i do potęgi minus piątej. I jeżeli mamy potęgę potęgi, o tak jak tutaj, to wykładniki się mnoży. Czyli zapisujemy sobie, że to jest 5 do potęgi minus 4 piąte razy minus 5. Tutaj piąteczka nam się elegancko skraca. I wtedy mamy minus 4 razy minus 1, czyli mamy 5 do potęgi czwartej. I to jest prawidłowa odpowiedź. I zwróćcie uwagę na to zadanie. Mamy obliczyć to wyrażenie, ale mamy tak naprawdę, patrząc na odpowiedzi, te ABCD, mamy przedstawić tutaj tą liczbę w postaci 5 do jakiejś tam potęgi. No to w takim układzie, co trzeba zauważyć? Zauważamy, że 25 to jest nic innego jak 5 do potęgi drugiej. No to zapisujemy, że to jest 5 do potęgi drugiej i do potęgi minus drugiej. Kreska ułamkowa. 125 z kolei to jest 5 do potęgi trzeciej. Czyli zapisujemy, że to jest 5 do potęgi trzeciej i do potęgi minus czwartej. I teraz korzystamy z odpowiednich wzorów, tutaj działań na potęgach. One są wszystkie we wzorach maturalnych, więc spokojnie. Czyli mamy tutaj potęga potęgi, wykładniki się mnoży. Czyli to się równa 5 do potęgi minus czwartej przez i tutaj mamy co? 3 razy 4, czyli 5 do potęgi minus 12. Równa się. I jak to zapisujemy? Kreska ułamkowa zastępuje nam symbol dzielenia, czyli możemy zapisać, że to jest 5 do potęgi minus czwartej. Mamy te same podstawy, czyli wykładniki przy dzieleniu się odejmują. Wzory mamy w karcie wzorów. I uwaga, mamy minus 4 odjąć minus 12 równa się. No to w tak, widzicie, odejmujemy liczbę ujemną, żeby się nie pomylić tutaj. Czyli 4 odjąć minus 12. Czyli zapisujemy, że to jest 5 minus 4 minus minus, czyli tutaj będziemy mieli dodać 12. No i minus 4 dodać 12 to jest 8. Czyli prawidłową odpowiedzią jest 5 do potęgi ósmej. No i zadanko jest zrobione.
I tutaj mamy dodać do siebie dwa pierwiastki. No, sprawa byłaby prosta, gdyby to były pierwiastki kwadratowe, to byśmy mogli to, prawda, wpyknąć do kalkulatora i byłoby pyk policzone. No niestety tutaj tak łatwo nie ma. Gdyż mamy pierwiastki trzeciego stopnia i musimy tutaj najpierw wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka, a dopiero później je do siebie dodać. Czyli najpierw rozkładamy tutaj tego tutaj. Czyli stosujemy sobie rozkład na czynniki pierwsze, bo można zauważyć, ale jak nie zauważyliśmy, no to rozkładamy. Czyli zobaczcie, mamy 24 i tak, dzielimy sobie przez 2. No bo liczymy to tutaj, muszą być liczby pierwsze. 2, 3, 5 i tak dalej. 12, 24 na 2 to jest 12. Teraz 12 na 2 to jest 6. I 6 na 2 to jest 3. No i mamy 3 na 3 to jest 1. Czyli pierwiastek trzeciego stopnia z 24 to jest inaczej 2 do potęgi trzeciej, bo mamy 2 razy 2 razy 2. Czyli widzimy, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej razy 3. No to w takim układzie widzimy, tutaj możemy to rozbić na dwa oddzielne pierwiastki, czyli mamy wtedy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej razy pierwiastek trzeciego stopnia z 3 i mamy wtedy pierwiastek tutaj z tą potęgą nam się zniesie i tutaj mamy, że to są dwa pierwiastki trzeciego stopnia z 3. Oczywiście można było od razu zauważyć, że to jest 8 razy 3, no ale to tak najbardziej dokładnie rozpisujemy w tym momencie. No i teraz to samo robimy sobie z pierwiastkiem ze 192, czyli rozkładamy na czynniki pierwsze. I mamy tak, 192 dzieli nam się na pewno na 2. Albo w głowie, albo przy pomocy kalkulatora wychodzi nam, że 192 przez 2 to jest nic innego jak 96. 96 na 2 to jest 48, 48 na 2 to jest 24, 24 na 2 to jest 12, 12 na 2 to jest 6, 6 na 2 to jest 3, 3 na 3 to jest 1. No i zwróćcie uwagę, tu mamy jedną, tutaj, a to jedną, raz, dwa, trzy, czyli jedną trójkę i tu mamy drugą trójkę. Czyli rozpisujemy sobie, że pierwiastek trzeciego stopnia ze 192 równa się i pod pierwiastkiem trzeciego stopnia mamy, z tego mamy 2 do potęgi trzeciej razy, z tego mamy 2 do potęgi trzeciej, cyk, i razy jeszcze 3. Znowu rozbijamy tutaj na trzy oddzielne pierwiastki i mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej i razy pierwiastek z 3. No i wszystko nam się tutaj równa, to się znosi, to się znosi, czyli mamy 2 razy 2 pierwiastki, tutaj oczywiście trzeciego stopnia, trzeciego stopnia z 3. 2 razy 2 równa się 4 pierwiastki trzeciego stopnia z 3.
No i teraz wystarczy tylko to do siebie dodać, bo nie wolno było tego dodawać wcześniej. I mamy wtedy, że 2 pierwiastki trzeciego stopnia z 3 dodać 4 pierwiastków trzeciego stopnia z 3. Ciężka matematyka, użyję troszkę raz, 2, 3, 4, 5. To będzie 6. 6 pierwiastków trzeciego stopnia z 3. I to jest prawidłowe rozwiązanie tego zadania. I mamy takie ciekawe zadanie, które można zrobić na dwa sposoby. Pierwszym sposobem to zauważamy, że to jest 5 do potęgi 12, dodać 5 do potęgi 13, dodać 5 do potęgi 14, czyli można 5 do potęgi 12 wyłączyć przed nawias. Jak to zrobimy, to mamy wtedy 5 do potęgi 12, a tu w nawiasie zostaje nam 1, dodać 5, dodać 5 do potęgi drugiej przez 5 do potęgi 12. Dlaczego? No bo zobaczcie, to razy to da nam to. To razy to, tu jest w domyśle oczywiście jedyneczka, 5 do potęgi 12 razy 5 do potęgi pierwszej będzie 5 do potęgi 13. No i 5 do potęgi 12 razy 5 do potęgi drugiej będzie się nam to równało 5 do potęgi 14. I teraz możemy sobie tutaj to skrócić i nam ostatecznie zostanie, że to jest tylko 1, dodać 5, dodać 5 do potęgi drugiej, czyli 25, czyli ostateczny wynik to jest 31. To jest pierwsza metoda. Bardzo ciekawą metodą również byłoby na przykład zapisanie tego w takiej formie, że rozbicie tego na trzy ułamki. No i zobaczcie, jak szybciutko wychodzi. Jakbyśmy sobie teraz to rozbili na trzy ułamki, to byśmy mieli 5 do potęgi 12 przez 5 do potęgi 12, dodać 5 do potęgi 13 przez 5 do potęgi 12 i dodać 5 do potęgi 14 przez 5 do potęgi 12. No i zobaczcie, 5 do 12, 12 to tu będzie 1. Kreska ułamkowa to jest inaczej dzielenie, czyli te same podstawy, różne wykładniki, czyli wykładniki się odejmuje, czyli 13 odjąć 12 to będzie 1, czyli będzie 5 do potęgi pierwszej, a tu mamy 5 do potęgi 14 przez 5 do potęgi 12, 14 odjąć 12 to jest 2. Czyli mamy 5 do potęgi drugiej, no i to się równa dokładnie tyle samo. Dwie metody, obie są oczywiście dobre. W zadaniu mamy wykazać, że ta oto liczba jest podzielna przez 31. No i jak to teraz zrobić? Dobre pytanie. Pierwszą rzeczą, którą zauważamy, to trzeba tutaj, jak jest ósemka, dwójka, no to tą ósemkę to ja bym zamienił na 2 do jakiejś potęgi. Jakiej? No 2 do potęgi trzeciej w tym przypadku. No to zapisujemy, że 8 to jest 2 do potęgi trzeciej i do potęgi 50 odjąć 2 do potęgi 145.
No to mamy potęgę potęgi, wykładniki się mnoży, czyli mamy wtedy, że to się równa 2 do potęgi 150 odjąć 2 do potęgi 145. Równa się. I teraz co możemy zrobić? Teraz możemy 2 do potęgi 145 wyłączyć przed nawias. Bo zwróćcie uwagę na to, że to można zapisać, że to jest 2 do potęgi 145 razy 2 do potęgi 5 odjąć 2 do potęgi 145 razy 1 równa się. I wtedy to można wyłączyć i to można wyłączyć tutaj. O. I jak wyłączymy to przed nawias, to mamy wtedy, że to jest 2 do potęgi 145 razy i w nawiasie mamy 2 do piątej odjąć 1. Równa się. A 2 do piątej to będzie 2 razy 2, 4, 8, 16, 32. Czyli mamy, że to jest 2 do potęgi 145 i w nawiasie mamy 32 odjąć 1 i to się wszystko równa 2 do potęgi 145, 32 odjąć 1 to jest 31. I udowodniliśmy, widzimy, że badana liczba, możemy zapisać jeszcze komentarz, że badaną liczbę można przedstawić jako iloczyn 2 do potęgi 145 razy 31, zatem ta liczba jest podzielna przez 31, co kończy dowód. I mamy łatwiutkie dwa punkciki na maturze zdobyte. Teraz mamy zadanie dowodowe. Mamy udowodnić, że ta liczba tutaj jest liczbą podzielną przez 21. Czyli żeby to zrobić, to musimy tak to zapisać, tak to przekształcić, żeby pokazać, że tu jest 21 razy jakaś liczba naturalna. W tym przypadku oczywiście. I będziemy tutaj korzystać z takiej własności, że a do potęgi x do potęgi y, to jeżeli mamy tutaj potęgę potęgi, to wykładniki się mnoży. Czyli jest to a do potęgi x razy y. Oczywiście odpowiedni wzór mamy we wzorach maturalnych. No to w takim układzie 2, 4, 16, co musimy zrobić? No musimy tutaj to tak przekształcić, żeby była ta sama podstawa wszędzie. Czyli zapisujemy 2 do potęgi setnej zostaje, dodać czwóreczkę zamieniamy, że to jest 2 razy 2, czyli 2 do drugiej, czyli 2 do potęgi drugiej do potęgi 49, dodać i szesnastkę zamieniamy, że to jest 2 razy 2, 4 razy 2, 8 razy 2, 16. Czyli jest to 2 do potęgi czwartej i do potęgi 24 równa się. I teraz tak, 2 do potęgi setnej oczywiście zostaje nam, czyli mamy 2 do potęgi 100. Dodać. Potęga potęgi, czyli wykładniki się mnoży, czyli 2 razy 49 to będzie 98, czyli mamy 2 do potęgi 98. Dodać tutaj 4 razy 24, czyli mamy znowu 98.
4 razy 24, czyli mamy 96, czy to jest 2 do potęgi 96. I teraz co trzeba zrobić? Teraz trzeba wyłączyć 2 do potęgi 96 przed nawias. Dlaczego? No bo zwróćcie uwagę na to, jeżeli mamy podstawy tutaj o a do potęgi x razy a do potęgi y, są te same podstawy, różne wykładniki, to wykładniki się dodaje, czyli mamy a do potęgi x dodać y. Czyli to możemy sobie teraz zapisać, że to jest 100, to jest 2 do potęgi czwartej razy 2 do potęgi 96 dodać 2 do 98 możemy zapisać, że to jest 2 do potęgi drugiej razy 2 do potęgi 96 dodać, no i 2 do potęgi 96 zostaje nam bez zmian. I co zauważamy? Że możemy to 2 do potęgi 96, tu i tu i tu, wyłączyć przed nawias. Przypominam, że dla czytelności moglibyśmy sobie tu jeszcze zapisać, że to jest dodać, żeby to lepiej było widać, 1 razy 2 do potęgi 96. Czyli jak wyłączymy 2 do potęgi 96 przed nawias, 2 do 96, otwieramy nawias, to tu nam zostaje 2 do potęgi czwartej, zapisujemy. Dodać. Tu nam zostaje 2 do potęgi drugiej, czyli dodać 2 do potęgi drugiej. I tu nam zostaje po prostu 1. Nie zapominam o tej jedynce, bo to jest częsty błąd. I teraz co dalej? Równa się i mamy 2 do potęgi 96 i tutaj mamy 2 do potęgi czwartej, jest 2 razy 2, 4, 8, 16, czyli dodać 16. 2 do potęgi drugiej to jest 4 i dodać 1, czyli wszystko się równa 2 do potęgi 96 razy 21. I piszemy sobie interpretację, że iloczyn dowolnej liczby i dwudziestki jedynki jest zawsze liczbą podzielną przez 21. I mamy zadanie zrobione. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o taki mały przeglądzik zadanek maturalnych z potęg i z pierwiastków. Zapraszam do następnych materiałów. Nie zapomnijcie o korzystaniu z playlisty na dole. No to cóż, do zobaczenia i cześć!